Cholera. Dzień dobry Państwu, to ja, wasz radiowy kucharz zdrowy. Mam niepłodną nadzieję, że nasze poprzednie danie, a to gagargłówka, w przeciągu ostatnich dni dostatecznie strawione zostało, choć świeżej trawy wokół coraz mniej, a jeżeli jest, to już raczej świeża trauma, bo za pasem wieczna szaruga i echta zima. Takoż, aby osłodzić sobie przedpołudniową wizytę przy bankomacie oraz wieczór przy zainfekowanym trojanami komputerze, przygotowujemy sobie dzisiaj danie zdrowe, choć nietypowe, mianowicie grzaniec z huby. Jako że huba jest grzybem, jak się patrzy, a zwłaszcza do góry, udajemy się w te pędy tramwajem linii jeden lub dziewięć, w zależności gdzie kto sobie tam najbliższy przystanek w Google'ach wynajdzie, w okolice Lasku Arkońskiego, aby za pomocą piłki do metalu ująć z najbliższego drzewa hubę średnią wraz z mrówką, która miota się w tę i we w tę skonfundowana nagłą zmianą stanu rzeczy. Mrówkę wraz z doczepioną do niej hubą zapakowujemy do woreczka foliowego i udajemy się do domu, przy czym iść musimy krokiem szybkim, klucząc i podbiegając, tudzież przeprawiając się przez kałuże, aby zgubić trop goniącemu nas kopcowi. W kuchni odwołujemy mrówkę od huby za pomocą głośnego naści naści lub taś taś, po czym odwozimy ją do lasu i umieszczamy na drzewie, z którego wraz z grzybkiem została pobrana. Uratowanie owada rozczula nas, a następnie danego wieczoru nastraja do świata optymistycznie, a jako że wycieczka do lasu zakończyć może się łacno katarem lub obustronnym zapaleniem płuc z powikłaniami, odwiedzamy pobliską Biedronkę, gdzie za resztę środków nabywamy piwo ciemne, z którego wykonamy wieczornego grzańca z jajem. Z huby po uprzednim jej umyciu wydłubać możemy scyzorykiem popielniczkę, podstawkę do świecy lub inny przedmiot domowego użytku, tudzież przykleić ją w prawym górnym rogu naszej plazmy, gdzie zasłoni skutecznie logo T V N-u. Ja, życząc Państwu sporej dawki ciepłego kwasu mrówkowego w organizmie, zapraszam na nasze następne niebanalne danie, które... A, a, która to godzina? Zaraz, bo mi zamkną sklep.